Witam dzisiaj na sprzedaż Honda Rebel sto dwadzieścia pięć, motocykl z dziewięćdziesiątego ósmego roku, przywieziony z Niemiec, użytkowany od nowości przez jedną właścicielkę, bardzo sympatyczną panią, od której ten motocykl został bezpośrednio z domu odkupiony. Tak jak już mówiłem, ta pani była jego jedyną właścicielką od nowości. Motocykl perfekcyjnie zachowany, wszystko w stuprocentowym oryginale. Nic nigdy nie odnawiane, nie polerowane, nie poprawiane w żaden sposób. W linku będzie czterdzieści dokładnych zdjęć, które będzie sobie można powiększyć, każdą śrubkę dokładnie obejrzeć i będzie wszystko widać jak na dłoni. Motocykl ma kompletną dokumentację do rejestracji. Badanie techniczne będzie na dniach zrobione, czyli zostaje jedynie wizyta w Wydziale Komunikacji. Szprychy, chromy, felgi, wszystko w idealnym stanie, lakierniczo. Igła. Motocykl był garażowany od nowości, stał w suchym garażu, dzięki czemu w tak ładnym stanie się zachował, bez jakichś tam nalotów, korozji. Napęd oryginalny, siedzisko oryginalne, manetki, gumy, wszystko w oryginale. Przejechał zaledwie czternaście tysięcy pięćset kilometrów od nowości, co jest potwierdzone badaniem T I F. Jest oryginalna instrukcja obsługi do tego motocykla. Klucze, wszystko w motocyklu są na miejscu. Hamulce, wszystko jeszcze w oryginale. Tarcza oryginalna, Sunstara, tak jak była montowana. Nalepki na lagach, wszystkie powłoki lakiernicze, wszystko tak jak mówiłem wcześniej, w super stanie zachowany. Odpalamy go. Ma nową baterię zamontowaną. Pali na dotyk, jak to Honda. Motocykl jest niedużych gabarytów, idealny dla osoby o niższym wzroście, dla kobiety, dla dziewczyny. Reaguje idealnie na gaz, wkręca się na obroty. Silnik pracuje wzorowo, bez żadnych stuków, puków, jakichś dziwnych dźwięków. Także jeszcze długo posłuży swojemu nowemu właścicielowi. Także zapraszam serdecznie do zakupu tej perfekcyjnie utrzymanej Hondy. Pozdrawiam, do usłyszenia, do zobaczenia.